Piękny dzień. Setki wolontariuszy, tysiące otwartych, wielkich serc. Jastrzębianie pokazali, że jak każdego roku można się dzielić, można pomagać, można być razem. Czy to będzie rekord?
Ja zawsze mówię, że nie gramy na rekord, ale raczej tak. Ważne, że znowu setki, tysiące naszych mieszkańców świetnie się bawiło na łącznie dziesięciu imprezach związanych z WOŚP-em. Jeszcze cały czas trwają, trwa liczenie puszek, są licytacje na Allegro. Ostateczną kwotę będziemy znali za kilka dni, ale jestem przekonany, że rekord będzie.
Z tego miejsca chcemy serdecznie podziękować wszystkim wolontariuszom, tym, którzy pracują i pracowali każdego niemal roku przy finale, w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkim Jastrzębianom, którzy mają tak otwarte serca i są zawsze z nami razem, pomagają, bo to ważny dzień, pomagamy i dbamy i walczymy o nasze płuca, płuca po pandemii. Serdecznie dziękujemy.